Cześć kochani, chodźcie tutaj za mną i zobaczycie najmodniejsze buty tego sezonu. Do tej stylizacji, którą mam na sobie, świetnie będą wyglądać czółenka Aurora w kolorze beżowym, ale mam także dla Was coś ekstra. Czółenka Aida w kolorze czerwonym. Te czółenka prezentują się tak. Jakie buty byście wybrały? Wolicie klasykę, czyli beż, czy czerwień połączona z pomarańczą? A teraz przenosimy się do naszego studia i pokażę Wam więcej stylizacji. No i jesteśmy w studiu i ostatnia propozycja do tej stylizacji to czółenka zamszowe i jest to model Hilary. No czerwień pasuje jednak tutaj najbardziej. Bardzo modna w tym sezonie jest pomarańcz, którą miałam na sobie, ale także grochy dają znać, bo widać na ulicach, że bardzo dużo osób nosi je. I do tego świetnie wyglądają takie czółenka Milagrosy z ozdobnym obcasem. Do tego outfitu także świetnie sprawdza się czółenka Hailey w kolorze czarnym, czyli taka czysta klasyka. Pokażę Wam jeszcze propozycję stylizacji takiej bardziej przygaszonej, no bo wiadomo, nie każdy lubi to samo, także znajdzie się coś i dla Ciebie. Teraz prezentuję się w sukience, o której mówiłam, czyli zgaszona zieleń i zrobiłam z tej stylizacji taki total look, bo wybrałam do tego szpilki na takim pięknym obcasie w kolorze zielonym. Do następnego outfitu w kolorze zieleni świetnie będą wyglądać czółenka Emily w kolorze beżowym, czy nawet szpilki Ivory, które założysz także na swój ślub. Tak jak mówiłam, pomarańcz jest najbardziej modna, dlatego wybrałam jeszcze taką stylizację i do tego wybrałam czółenka Olimpia w kolorze bordowym. Czy wiedzieliście, że takie połączenie też może być świetne? A teraz przed Wami modne kolory oraz fasony butów tego roku. Tutaj mamy na przykład model Anastazja w połączeniu z trzech materiałów. Srebro brokatowe, połyskujące oraz modny błękitny. Tutaj mamy jeszcze w jednym kolorze, tym razem złoto połączone z zielenią. Tutaj następnie mamy model z Sally na platformie. Platforma także teraz rządzi. Mamy także beżowe szpilki na obcasie lustrzanym, który jest także teraz bardzo modny. Tutaj jeszcze mamy także na lustrzanym, ale w kolorze błękitnym, uwielbianym przez Was w tym roku. A następnie szpilki Ellen z falą. Który model wybierzecie?